Dzień dobry, nazywam się Alina Pyrak i dzisiaj chciałam z Wami zrobić flower boxa. Pudełeczko i kwiaty z krepiny. To spotkanie podzielimy na dwa osobne filmiki, na którym pierwszym nauczymy się, jak zrobić kwiaty. I tu w tym wypadku mam tutaj trzy kwiaty, pąk i dwa rozkwitnięte kwiaty, a w drugim filmiku będzie pokazane, jak wykonać samemu pudełko. Pudełko z tektury, oklejone papierem, udekorowane wstążką i sznureczkiem. Ja zastosowałam sznureczek, ale może być też tasiemka, czy na przykład koronka. Tutaj jest wstążeczka, ale też może być zastosowana oczywiście inna pasmanteria. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od kwiatów i tu jest przykład właśnie naszego pąka. Co to znaczy kwiat z krepiny do naszego pudełeczka. Takie kwiaty zrobimy na patyczku, owinięte krepą. Wymodelujemy je i takie będziemy robić. 3 sztuki do jednego pudełeczka, jeżeli chcemy taką wielkość. Jeżeli byśmy chcieli większe, musimy więcej kwiatów. Na tym spotkaniu nauczymy się robić tę podstawę i mi się wydaje, że będzie to bardzo fajne, bo krepa jest bardzo plastyczna i bardzo przyjemnie się z niej właśnie robi kwiaty. Oczywiście, jeżeli ktoś ma inne kolory krepiny, na przykład tutaj ja zastosowałam granat z odcieniami właśnie takie seledynowymi, też fajnie wygląda. Tu mamy z ciemnego przejście do jasnego, tu mamy przejście z jasnego do ciemnego. Wasz wybór. Oczywiście fajnie jest, jeżeli mamy na przykład dwa tony koloru zieleni, to wtedy podkreślenie tej tonacji jest dużo ciekawsze i nadaje nam takiej głębi. Oczywiście nie musimy, ale jakby ktoś miał dwa tony zieleni, to bardzo proszę przygotować. Moi drodzy, narzędzia. Jeżeli mamy dziurkacz do papieru, fajnie, ale jeżeli nie mamy takowego, zrobimy otwór nożyczkami. Taśma dwustronna byłaby fajnie, jakbyśmy mieli, bo przyklejenie właśnie tekstyli taśmą dwustronną jest dużo wygodniejsze. Potrzebujemy dużo kleju do papieru, dobrego kleju do papieru i potrzebujemy kordonek, na którym będziemy mocować nasze kwiaty. Oklejamy je krepą i klejem, więc nie potrzebujemy nic więcej. Oprócz tektury dwustronnej w środku z ryflem, takiej, która się dobrze nam gnie i formuje. Potrzebujemy jej niedużo, bo tutaj raptem mamy wysokość 11 cm, czyli 44 pasek na 11 i spód 11 na 11. W środku wkładamy resztki tektur, czyli wszystkie skrawki, jakie nam zostaną, umocujemy. One powodują to, że lepiej nam się mocują kwiaty i stabilność naszej kompozycji. Oczywiście najlepszym testem kompozycji takiej jest właśnie, o, proszę, nic nie wypada. I tak chcemy to zrobić. Chcemy, żeby to było umocowane dobrze i żeby kompozycja miała taki właśnie oto kształt. Dziękuję bardzo i zapraszam. Będziemy robić kwiaty z krepiny, moi drodzy.
Tu mamy przykład takiego już gotowego bukietu, ale podobny rodzaj kwiatów będziemy dzisiaj wykonywać. Ja wybrałam kolory takie, czyli mamy jakby trzy tony różu, ciemny, jaśniejszy i jeszcze bardziej jasny. Fajnie to robi nam głębię wtedy w kwiatku. I od czego zaczynamy? Zaczynamy od środka. Środek w tym wypadku będzie u mnie jasny. Obcinamy sobie kawałeczek. O. I to będzie nasz duży, duży środek. Zaczynamy od takiej podstawowej formy, żeby Wam ułatwić, a później będziemy robić już kwiaty w bardziej takiej oszczędnej formie. Czyli 10 na mniej więcej 12. Zostawiamy. Potrzebujemy wyciąć mniej więcej takie paski. To jest 8 cm, czyli mamy jeden cały do momentu sprasowania i pół, czyli mniej więcej. Jest to prosta kalkulacja, nauczymy się, jak sobie pomagać. Dobry wskaźnik. Składamy na pół, składamy jeszcze raz na pół i jeszcze raz na pół. A mamy długość 20, powiedzmy 1 cm. O. Przycinamy i zaokrąglamy. Uzyskujemy nierozciągniętą krepinę o wymiarze powiedzmy 7,5-7 cm na 3 cm. Takie zaokrąglenia. Tych listków mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Następnie bierzemy drugi kolor, w tym wypadku ten ciemniejszy, i obcinamy podobną wysokość.
Czyli 7, 7,5. I tu nam mamy taki kawałek krepy 20, 20, prawie 30 cm. To ja złożę na większe kawałki, bo to będą nasze listki następne. Ja teraz będę mieć ich więcej, bo tych kwiatków potrzebujemy też więcej. Więc tutaj nie ma co liczyć co do sztuki. Później nam to wszystko i tak zostanie wykorzystane. Mniej więcej 3,5 i wysokość 7. Teraz tak, taki krzywulec. Można go lekko, można zrobić mu korektę, żeby wyszedł ładniejszy. Ale tak naprawdę to nie ma znaczenia, bo my będziemy go, widzicie, profilować. On dopiero uzyska kształt. Więc te wszystkie nieidealne kształty zginą, więc proszę się nie przejmować. Mamy już drugi kolor. Teraz zrobimy trzeci kolor. I ten zrobimy troszeczkę wyższy, czyli tam było 7 cm. To tu proponuję zrobić 9. Zaraz wam pokażę, jaka będzie wielkość mojego płatka. Tutaj potrzebujemy ładnie już, bo to już duży płatek, to żeby efekt wyszedł taki porządny. Wszystkie takie. Bardzo ładnie. I mamy 4, 4, można powiedzieć 4,5. No, na 9 cm. Nasza następna partia. Wracamy do naszego środka. Ten środek jest bardzo duży, ale robimy te kwiatki po raz pierwszy, więc dlatego, żeby dla waszej wygody było łatwiej później po prostu w montażu ten kwiatek zastosować. Co potrzebujemy do środka? I teraz tak, z tego kawałka, bo jeszcze nie mamy śmietku wystarczająco dużo, obcinamy sobie kawałeczek. Bardzo dobrze rozciągamy. Tu możemy zastosować tak samo chusteczki, ręcznik kuchenny papierowy. Potrzebujemy bardzo delikatne właśnie ścinki. I teraz tak, ja złożę to na pół i dopiero tą część włożę ścinki, bo krepa po naciągnięciu robi się delikatniejsza i kolory ciemne uwidoczni nam w tym momencie. A tego nie chcemy. Chcemy, żeby środek był jaśniutki.
O, takie coś powstaje, taka kuleczka. Tą kuleczkę wkładamy w nasz środek i tu jest to, co pozwoli nam wykonać nasz piękny środeczek. O, specjalnie mamy dużo więcej tej krepy, żeby było Wam wygodniej. W tym momencie możemy już zastosować patyczek i można go tam po prostu nabić. On ładnie wejdzie, jeśli mamy tą część ostrą, tak jak ja mam tutaj. O. I moi drodzy, kordonkiem owijamy. To jest nasz piękny środeczek. Zaraz Wam pokażę przymiarkę naszych pięknych pierwszych kwiatków. Można sobie go profilować. Podstawowy nasz środeczek. Teraz możemy jeszcze dociąć to. To się przyda później do innego środka. Więc tutaj, jeśli chodzi o ścinki, wykorzystujemy prawie wszystko. Nasze pierwsze płatki naciągamy. I je tak naciągamy nie na maksa. Tak delikatnie, bo nie chcemy, żeby były za duże. Zobaczcie, jak one ładnie się profilują. Można powiedzieć, że to się samo robi wręcz. Bardzo przyjemne w dotyku. Nasz środeczek. Moglibyśmy zastosować taki i zrobić na przykład z ciemne do jasnego, ale ja dzisiaj chciałam zrobić specjalnie w tą stronę. I moi drodzy, pierwszy. Zobaczcie, drugi nakładamy lekko i staramy się otoczyć nasz środek. Taką jakby otoczką z tych płatków. O. Widzicie? I to jest nasz taki podstawowy otoczony środeczek. Znów bierzemy kordonek. Kordonek używamy, bo jest wygodny, bo jest grubszy, ale staramy się dość często zawijać te kwiatki. To wtedy mamy pewność, że się nam nie rozsypią, bo jeżeli będziemy oszczędnie zawiązywać i luźno, to w pewnym momencie zaczną nam te płatki po prostu wychodzić, a tego nie chcemy. O. I teraz robimy jeszcze drugi rządek. Zostały nam 4 płatki.
O. Jeżeli mamy 4, jeżeli mamy 5, nie szkodzi. To więc nie ma znaczenia, byleby ta obfitość zaczęła nam po prostu się uwydatniać. Taki efekt anemonów bardziej. Piwoni. Robimy po prostu layer za layer. No i teraz mamy nasz następny kolor. I te, zobaczcie, są już dużo większe. Jest ta wielkość widoczna. Pięknie się to rozchodzi. I moi drodzy, jak mocujemy w ten sam sposób na zakładkę, ale zobaczcie, staramy się troszeczkę wyżej go umocować, dlatego on jest troszeczkę dłuższy. O. Mamy taki poziom. Zostały nam jeszcze dwa. Możemy je dołączyć albo zostawić na następne kwiatki. To już wasza decyzja. Ja tu staram się zrobić z wszystkich tych płatków, co wycięłam. Będzie dość taki bogaty. Oczywiście można tu zastosować klej na gorąco, ale dzisiaj pokażę Wam jeszcze na kordonku. Drucik bardzo dobrze działa. Widzicie? Będzie plastyczność tej krepy jest wspaniała. Ostatnie. Zobaczcie, jaka różnica jest w wysokości. I te chcemy tak bardzo ładnie rozłożyć. Takie dzióbki się potrafią robić u góry. O. Staramy się dołu jak najmniej rozciągać, bo żebyśmy mogli w tym miejscu, gdzie łączymy, uzyskać jak najwęższą formę. Łatwiej się po prostu łączą. I moi drodzy, ta sama zasada. Troszeczkę wyżej. I tutaj zrobimy już ciaśniutko. Jeden obok drugiego. O. Został nam jeden i też go dołączymy.
Ups, kordonek. Dobrze jest go sobie przytrzymać. I tu, moi drodzy, bardzo zależy mi na tym, żeby to było ciasno związane, bo to będzie nasze ostatnie wiązanie, a nie chcielibyśmy luzów tutaj mieć żadnych. O, to jest nasz kwiatek. Jeszcze go nie będziemy rozkładać, bo teraz zrobimy do niego listki. Wybrałam taką zieleń i, moi drodzy, listki zrobię w taki sposób. Tu mamy mniej więcej 12, 13, 14 cm na, powiedzmy sobie, 2 razy po 8, czyli 16 cm mniej więcej. Taki kawałek będę miała. O. I teraz wytniemy sobie takie najprostsze listki. Składamy na pół, czyli mamy 4 cm i złożymy jeszcze raz na pół. Jeżeli, o, w tym wypadku mamy 2, jeżeli jest Wam ciężko, bo może być ciężko, proponuję zrobić to na dwie partie. Nic nie szkodzi. Bo listki są bardzo ważne, nadają nam elegancji i wykańczają ten kwiatek po prostu. I moi drodzy, robimy szpic. O, to będzie nasz najprostszy listek. I on może być troszeczkę taki skrzywiony, tu nie ma znaczenia. Tam będziemy mieć 4. Zobaczcie, tu będziemy mieć następne 4. Zobaczcie, tu jest na przykład krepina troszeczkę krzywa, bo taka końcówka była, ale to nie ma znaczenia. Ona się później ładnie profiluje. W tym węższym miejscu ja ją po prostu zetnę. I takiego nie chcemy, chcemy bardziej, o, widzicie? Tak ładnie. Nasze listki. Mamy 8 listków. Jak je wyprofilować? Ja mam dość długie paznokcie, to delikatnie zrobię tak. Możecie użyć do tego na przykład ołówka, jeśli ktoś nie ma paznokci. O. Staramy się to delikatnie zaokrąglić, nadać takiego kształtu, ale nie rozciągamy. Tu wam zaraz pokażę, czego nie robimy. Nie robimy tak. Bo listek, on jest fajny do innego rodzaju kwiatków. Tutaj niepożądany efekt.
Chcemy, żeby on był taki wyprofilowany, a te rysy w środku dają takie troszeczkę naturalności. I moi drodzy, teraz cała zabawa. Jedni lubią tak, jedni lubią tak. No może dzisiaj zrobimy jeden w tą stronę teraz. I nasz kordonek na nasze listeczki. Staramy się zawiązać. Łatwiej się to robi z drucikiem, ale moi drodzy, trochę praktyki, wszystko jest do zrobienia. O, to jest nasz taki kwiatek. Jeszcze go nie będziemy otwierać. Teraz usuniemy, zobaczcie, tak ładnie, pousuwamy te odstające rzeczy, ale nie obcinamy bardzo. Przez to, że jest to wiązane kordonkiem, chcemy jeszcze, żeby klej nam to wzmocnił. Obcinamy paseczki. Obetnę nawet może dwa. O. I moi drodzy, używamy klej do papieru. Oklejamy, żeby zabezpieczyć nasz kwiatek. Trzymając jednym palcem, drugim naciągamy krepę i owijamy dookoła. O. Już tak mamy, staramy się owijać coraz niżej. Nie jest to bardzo prosty proces, bo to się nam lubi ślizgać, dlatego używamy kleju i powolutku ściskając staramy się, o, krok po kroczku nasz patyczek owinąć. Będziemy te kwiatki używać w naszym flower boxie. Tego patyczek jest nam potrzebny, łodyżka. Taka wysokość jest ok. Jak chcemy, możemy zrobić dłuższą, ale to jest wygodna wysokość. I moi drodzy, możemy sobie poszaleć. Możemy sobie potwierać nasz kwiatek. Wkładamy delikatnie palce O. I profilujemy nasz kwiatek. Mniej więcej, jeżeli ktoś ma chęć na bardziej rozkwitnięty, proszę. I tak powstał nasz kwiatek do flower boxa. Ja zrobiłam dwa kwiaty. Pierwszy razem z Wami, drugi zrobiłam troszeczkę mniejszy. I teraz fajnie by było do tego zrobić pąk. Ładnie wtedy kompozycja by nam się tutaj zamknęła. Jak robimy pąk? W bardzo prosty sposób. Podstawowy środeczek. Wiemy, jak zrobić, prawda? I teraz tylko wykorzystujemy górne warstwę naszych płatków, czyli używamy najciemniejsze w moim przypadku. 4 płatki do 5 wystarczy. Pąk będzie mniejszy i chcemy go tak bardzo ładnie zakryć, żeby tego środeczka było jak najmniej widać, więc te pierwsze dwa nawet mogą tak zachodzić na siebie i następne delikatnie o, naokoło. Zawiązujemy kordonkiem. No, to jest źle. Uczulam Was na porządne wiązanie, bo to jest naprawdę ważne. Ok, nasz pąk. Do tego wykorzystamy nasze podstawowe listki. I tutaj około 4-5 sztuk. Fajnie zawsze nieparzyście, to wygląda dużo ciekawiej. Więc 5 sztuk użyjemy. I ja w tym wypadku zastosuję je w drugą stronę, czyli w odwrotną niż w kwiatku. Dlaczego? Bo to nam pokaże, że ten pąk dopiero się będzie rozkwitał i jeszcze ma szansę na to, żeby nasze listki zielone rozwinęły się w drugą stronę. Mocno związujemy.
O. Obcinamy wszystko to, co jest poza. Nie chcemy, żeby nam było tutaj za grubo. O. Oczywiście bierzemy nasz klej. Bardzo dobrze. Pasek krepy, która działa, pamiętamy, wspaniale jako łącznik, ale i maskownica. I tutaj bardzo, bardzo proszę, bardzo ładnie naokoło otaczamy i powstaje pąk. I sami zobaczcie, żeby tak troszeczkę, tam jak jest troszeczkę widać ten środeczek, to nie przeszkadza. Daje nam to takiej głębi, że to dużo lepiej wygląda teraz w takiej kompozycji. Mamy trzy kwiatki i w tym jeden jest pąk. Asymetryczność, czyli w tym wypadku naprawdę dodaje. Moi drodzy, mamy zrobione kwiatki, które zastosujemy w następnym spotkaniu do naszego flower boxa. Tutaj wielkość kwiatków zobowiązuje oczywiście do wielkości naszego pudełka. W tym wypadku musiało być stosunkowo małe i wysokość, zobaczcie, jeżeli zastosujemy te patyczki, co mamy, możemy je zawsze skrócić. Potrzebujemy mniej więcej 10-12 cm wysokość naszego pudełka, gdzie średnica w środku też do 10 cm jest wskazana, nie większa. Tak więc, moi drodzy, mamy nasze trzy kwiatki. Dla przypomnienia i dla waszej wygody zrobiłam taki właśnie oto tutaj wykresik i wytłumaczę wam go. To są nasze płatki zewnętrzne i wymiar mamy mniej więcej 4,5 cm na 10. Środkowe, czyli ta jaśniejsza różowa krepina, mamy wymiar 4 cm na 8. O. I nasze najmniejsze płatki 3,5 na 8. Ilość płatków do jednego kwiatka, zobaczcie sami. No trzeba sobie tutaj zadać pytanie, czy chcemy bardziej pełny. W tym pełniejszym użyliśmy 9 płatków jasnych, 7 płatków w drugim kolorze i bodajże 7 do 8 płatków w ciemnym. W tym tutaj, gdzie jest mniejszy, ale to fajnie wygląda w połączeniu z tamtym, mamy tylko raz, 2, 3, 4, 5 zewnętrznych ciemnych, w środku jest 5 tych i mamy 5 jasnych.
Do pąka zużyliśmy tutaj też 5 płatków, więc kalkulacja prosta. Moi drodzy, co do listka, tutaj mamy 2 cm w najszerszym miejscu. Wysokość jego jest do 12 cm. Ja lubię, jak jest większy, bo jest łatwiej nam tutaj go później umocować. Zawsze możemy dociąć, ale pokażę Wam też, jak zrobić taki. Ten płatek jest bardziej skomplikowany, bo ten kształt ma taki bardziej wyrafinowany, ale on pozwala nam na zupełnie inną tutaj, o, widzicie, możliwość. Jak zastosujemy ich kilka, zobaczcie, to nam pozwalają właśnie na takie ciekawsze, rozbudowane elementy do zastosowania. Oczywiście może być i przy tych kwiatkach. To już jest jak sobie życzycie i jak Wam po prostu wygodniej, który kolor Wam bardziej, która forma Wam bardziej pasuje. Moi drodzy, na następnym spotkaniu będziemy już montować nasz flower box i będziemy robić nasze pudełko, będziemy je dekorować, więc ilość kwiatków zależy od Was i wielkość zależy od Was. Ja będę starała się zrobić ten flower box do tej ilości kwiatków, czyli zachowam tu 3. Dodatkowo jeszcze będę chciała dołożyć drugi kolor zieleni, będzie ten ciemniejszy, gdzie zrobię z niego parę innych listków w innej formie, żeby uatrakcyjnić i najprawdopodobniej dołożymy też kilka kokardek. No, więc moi drodzy, kwiaty mamy, prosta sprawa. Mam nadzieję, że Wam się podobają i Wasze wyszły też tak ładnie. Dziękuję.